Witam wszystkich na naszym kanale. Dzisiaj zajmiemy się głęboko inspirującym tematem, który z pewnością przyciągnie Twoją uwagę. Święty Ojciec Pio i pięć znaków, które ukazują, jak Bóg nas testuje, zanim poprowadzi nas do lepszego życia. Ojciec Pio, znany ze swojej świętości i cudów, których był świadkiem, pozostawił po sobie dziedzictwo wiary i oddania, które nadal inspiruje miliony na całym świecie. Przygotuj się na podróż duchowych odkryć, podczas której wspólnie nauczymy się rozpoznawać te boskie znaki w naszym życiu. Przyjrzyjmy się, co każdy z tych znaków może dla nas oznaczać i jak możemy wzrastać w naszej wierze poprzez próby, przed którymi stoimy. To zaproszenie do głębokiej refleksji, która z pewnością poruszy wasze serca i odnowi waszą duchowość. Dołącz do nas w tej inspirującej podróży, podczas której zagłębiamy się w dziedzictwo święta Ojca Pio i wspólnie odkrywamy tajemnicę woli Bożej wobec każdego z nas. Pierwszy znak – trudności i wyzwania. Jedną z pierwszych oznak tego, że Bóg może nas wystawiać na próbę, są trudności i wyzwania, przed którymi stoimy. Ojciec Pio powiedział, że trudności są okazją do wzrostu w wierze. On sam od młodości borykał się z problemami zdrowotnymi, w tym silnymi bólami brzucha i problemami z oddychaniem. Ponadto cierpiał na stygmaty, czyli bolesne rany, które pojawiały się na jego dłoniach i stopach, podobne do ran Chrystusa. Wyobraź sobie intensywność swojego bólu, nosząc codziennie te widoczne i niewidzialne rany, ale wciąż zachowując swoje niezachwiane oddanie. Ojciec Pio nigdy się nie poddawał w obliczu tych przeciwności. Zamiast tego złożył Bogu swój ból w ofierze. Wierzył, że te wyzwania są Bożym sposobem na oczyszczenie jego duszy i wzmocnienie jego wiary. Kiedy stawiamy czoła trudnościom, należy pamiętać, że Bóg może przygotować nas na coś większego. Ojciec Pio powiedział: miejcie odwagę i nie lękajcie się przeciwności losu. Postrzegał trudności nie jako karę, ale jako okazję do okazania swojej miłości i oddania Bogu. Wyobraźcie sobie tę scenę. Ojciec Pio, z zakrwawionymi rękami i nogami, znosząc straszliwy ból, wciąż znajdował siły, aby uczęszczać do spowiedzi, odprawiać msze i nieść duchowe pocieszenie potrzebującym. Był prawdziwym przykładem wytrwałości i wiary. Jego życie uczy nas, że gdy stawiamy czoła wyzwaniom, należy szukać sił w modlitwie i wierze oraz pamiętać, że każda przeciwność jest szansą na duchowy wzrost. Refleksja. Panie, pomóż nam stawić czoła naszym trudnościom z tą samą odwagą i wiarą, jaką wykazał się Ojciec Pio. Obyśmy postrzegali nasze wyzwania jako szansę na duchowy wzrost i zbliżenie się do Ciebie. Niech ból i przeciwności losu nie powstrzymują nas od Twojej miłości, ale umacniają nas w wierze.
Amen.
Drugi znak – milczenie Boga. Kolejnym sygnałem, że Bóg może nas wystawiać na próbę, jest milczenie. Czasami możemy czuć, że nasze modlitwy nie są wysłuchiwane, że Bóg jest daleko lub że nie odpowiada na nasze prośby. Ojciec Pio doświadczył długich okresów duchowej oschłości, podczas których czuł się opuszczony przez Boga. Nauczał jednak, że w takich chwilach Bóg wystawia na próbę naszą cierpliwość i zaufanie. Powiedział, w ciemności nocy, kiedy wszystko wydaje się stracone, wtedy wiara musi świecić najjaśniej. Ojciec Pio przypomniał nam, że Bóg jest zawsze obecny, nawet wtedy, gdy nie możemy Go poczuć. Milczenie Boga jest zaproszeniem do pogłębienia naszej wiary i zaufania. Musimy nadal się modlić, nawet jeśli nie widzimy natychmiastowych rezultatów, ponieważ Bóg działa na własnych warunkach i w swoim czasie. Wytrwałość w modlitwie jest sprawdzianem naszej wiary i ufności w Jego wolę. Ojciec Pio często doświadczał ciemnych nocy duszy, okresów intensywnego duchowego spustoszenia. Opowiedział, że w takich chwilach miał wrażenie, że jego modlitwy uderzają w ścianę ciszy. Nie przestawał się jednak modlić, okazując niezachwianą wiarę. Wyobraź sobie, że jesteś w ciemnym miejscu, czujesz się zupełnie sam, wzywasz pomoc i otrzymujesz w odpowiedzi jedynie ciszę. Z takim uczuciem musiał się zmierzyć ojciec Pio. Jednak mocno wierzył, że Bóg jest tam, nawet w ciszy. Ta niezachwiana wiara jest dla nas potężnym świadectwem. Kiedy czujemy, że nasze modlitwy nie są wysłuchiwane, musimy pamiętać, że Bóg wystawia nas na próbę, aby wzmocnić nasze zaufanie do Niego. Musimy podążać za przykładem Ojca Pio i nadal się modlić, wiedząc, że Bóg słucha, nawet jeśli nie możemy od razu dostrzec Jego obecności. Panie, w chwilach ciszy i samotności, gdy wydaje się, że nasze modlitwy nie są wysłuchiwane, pomóż nam zachować wiarę i ufność w Ciebie. Obyśmy naśladowali przykład Ojca Pio, wytrwali w modlitwie i wierząc, że jesteś zawsze obecny, nawet wtedy nie czujemy Twojej obecności. Daj nam siłę do dalszej modlitwy i ufności w Twoją boską opatrzność.
Amen.
Trzeci znak – prześladowanie i nieporozumienie. Bycie niezrozumianym lub prześladowanym to kolejny znak, że Bóg może nas wystawiać na próbę. Ojciec Pio przez całe swoje życie spotykał się z wieloma fałszywymi oskarżeniami. Zarzucano mu oszustwa, szarlatanizm, a nawet psychologiczną manipulację wiernymi. Oskarżenia te zakończyły się śledztwem i na pewien czas zakazano mu odprawiania publicznych mszy i słuchania spowiedzi. Ojciec Pio przyjął te próby z pokorą i zaufaniem Bogu. Powiedział: nie należy się bać prześladowań, lecz należy je przyjmować z miłością.
W okresach największych prześladowań ojciec Pio wykazał się niesamowitą siłą charakteru i wiary. Nigdy nie bronił się agresywnie przed oskarżeniami, ale zachował ufność w Bożą sprawiedliwość. Dla niego te próby były sposobem na jeszcze większe zjednoczenie się z cierpieniem Chrystusa. Kiedy spotykamy się z nieporozumieniami lub prześladowaniami, jest to okazja, aby pokazać naszą wierność i odporność w wierze. Pomyśl o trudnościach, z jakimi borykał się ojciec Pio. Był odizolowany, pozbawiony możliwości sprawowania posługi, a mimo to nie stracił wiary. Wykorzystał ten czas na pogłębienie życia modlitewnego i medytacji. Kiedy spotykamy się z nieporozumieniami, musimy podążać za przykładem Ojca Pio i postrzegać takie sytuacje jako okazję do zbliżenia się do Boga. Każda krytyka czy prześladowanie może być szansą na okazanie naszej wiary i duchowy wzrost. Panie Jezu, Ty, który byłeś niezrozumiany i prześladowany, daj nam łaskę przyjmowania prześladowań z miłością i pokorą. Obyśmy, podobnie jak Ojciec Pio, każdą przeciwność postrzegali jako okazję do przyłączenia się do Twojego cierpienia i wzrastania w świętości. Obyśmy zawsze ufali Twojej sprawiedliwości i Twojej miłości, wiedząc, że jesteś z nami w każdej chwili trudności.
Amen.
Czwarty znak – chwile pokusy. Momenty pokusy są również ważnymi testami. Ojciec Pio przez całe swoje życie stawiał czoła licznym pokusom duchowym i fizycznym. Opowiadał o ciągłej walce z diabłem, który próbował odwrócić jego wiarę i misję. Pokusy te obejmowały przerażające wizje i ataki fizyczne, które przypisywał siłom zła. Ojciec Pio nauczał, że opieranie się pokusom jest sposobem na okazanie naszej lojalności wobec Boga. Powiedział, szatan może cię popchnąć, ale Bóg nigdy nie pozwoli ci upaść. Te słowa przypominają nam, że chociaż pokusy mogą być silne, Bóg zawsze daje nam siłę, aby się oprzeć. Musimy być czujni i mocni w wierze, zwracając się ku modlitwie, sakramentom i wstawiennictwu świętych, aby pomogły nam przetrwać te trudne czasy. Wyobraź sobie, że stawiasz czoła demonicznym wizjom i atakom fizycznym, a mimo to nadal utrzymujesz swoją wiarę. Ojciec Pio nie tylko stawił czoła tym pokusom, ale zwyciężył je z niezachwianą wiarą. Wierzył, że każda pokonana pokusa jest duchowym zwycięstwem i okazją do zbliżenia się do Boga. Uczy nas, że gdy stawiamy czoła pokusom, powinniśmy postrzegać je jako duchową bitwę. Musimy być przygotowani, wzmocnieni modlitwą i sakramentami oraz ufać, że Bóg da nam siłę niezbędną do przeciwstawienia się. Każda pokusa jest szansą na potwierdzenie naszej lojalności wobec Boga i wzrostu w świętości. Panie, w chwilach pokusy daj nam siłę i odwagę, abyśmy mogli się oprzeć. Obyśmy podążali za przykładem Ojca Pio, postrzegając każdą pokusę jako okazję do okazania naszej wierności Tobie.
Pomóż nam zwrócić się ku modlitwie, sakramentom i wstawiennictwu świętych, abyśmy umocnili naszą wiarę i oparli się pokusom. Niech każde zwycięstwo nad pokusą przybliża nas do Ciebie.
Amen.
Piąty znak. Potrzeba absolutnego zaufania. Ostatnim znakiem, że Bóg może nas wystawiać na próbę, jest potrzeba całkowitego zaufania Jego woli. Ojciec Pio zawsze podkreślał znaczenie zaufania Bogu, nawet w czasach niepewności. Powiedział: módlcie się, miejcie nadzieję i nie martwcie się. Zmartwienie jest bezużyteczne. Bóg jest miłosierny i wysłucha waszej modlitwy. Ojciec Pio uczył nas, że zaufanie do Boga jest podstawą naszego życia duchowego. Kiedy całkowicie ufamy Bogu, akceptujemy Jego plan dla nas, nawet jeśli nie do końca go rozumiemy. Ta pewność pozwala nam stawić czoła każdemu wyzwaniu z pewnością, że Bóg sprawuje kontrolę i ma większy cel dla naszego życia. Musimy powierzyć nasze zmartwienia i lęki Bogu, ufając, że poprowadzi nas właściwą drogą. Ojciec Pio żył tym zaufaniem w sposób wzorowy. Nawet w obliczu największych przeciwności losu, nigdy zwątpił w dobroć i miłosierdzie Boga. Wyobraź sobie, że jesteś na łodzi w środku burzy i nie widzisz lądu. Ojciec Pio uczy nas, że nawet w takich sytuacjach musimy ufać, że Bóg jest u steru i zabierze nas do bezpiecznego schronienia. Wierzył, że Bóg nigdy nas nie opuszcza i że każda sytuacja, niezależnie od tego, jak trudna może się wydawać, jest częścią większego planu. Zaufanie Bogu oznacza porzucenie naszych niepokojów i lęków oraz oddanie Mu wszystkiego, wiedząc, że On troszczy się o nas z nieskończoną miłością i mądrością. Modlitwa. Panie, daj nam łaskę pełnego zaufania Twojej woli. Pomóż nam powierzyć Ci nasze zmartwienia i lęki, wiedząc, że masz lepszy plan na nasze życie. Obyśmy naśladowali przykład Ojca Pio, ufając w Twoją dobroć i miłosierdzie, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Ufamy, że będziesz nas prowadził i zawsze się o nas troszczysz.
Amen.
I tak kończymy naszą refleksję nad pięcioma znakami, że Bóg poddaje cię próbie, zanim zmienisz swoje życie na coś lepszego, zainspirowany życiem święta.
Ojca Pio.
Obyśmy nauczyli się od tego wielkiego świętego stawiać czoła naszym trudnościom z wiarą i ufać Bogu przez cały czas i postrzegać każde wyzwanie jako szansę na duchowy wzrost. Jeśli spodobał Ci się ten film, nie zapomnij o polubieniu, skomentowaniu i subskrybowaniu naszego kanału. Podziel się ze swoimi przyjaciółmi i rodziną, aby więcej osób mogło zainspirować się życiem świętego Ojca Pio i wzmocnić swoją wiarę. Dziękuję bardzo za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem.
Zawsze pamiętajcie o nauczaniu Ojca Pio, że każda próba, każda trudność i każda chwila ciszy są okazją do zbliżenia się do Boga i wzmocnienia naszej wiary. Niech wasze życie i przykłady nadal oświetlają naszą duchową drogę, przypominając nam o znaczeniu modlitwy, zaufania Bogu i wytrwałości w obliczu przeciwności losu. Obyśmy podążali Jego śladami i żyli z tą samą intensywnością wiary i miłości, jaką okazywał przez całe swoje życie. Niech święta Ojciec Pio wstawia się za nami wszystkimi, abyśmy mogli żyć świętym życiem, przyjemnym Bogu, zawsze ufni w Jego nieskończoną opatrzność i miłość. Niech każdy z nas odnajdzie pocieszenie i siłę w życiu tego wielkiego świętego, a Jego wstawiennictwo pomoże nam pokonać wszelkie wyzwania, jakie napotykamy na swojej drodze do świętości i pełnej komunii z Bogiem. Niech nasza wiara zostanie wzmocniona, a nadzieja odnowiona w świetle przykładu święta.
Ojca Pio.
Jeszcze raz dziękuję za towarzystwo w tej chwili refleksji i nauki. Niech Bóg nam wszystkim błogosławi i prowadzi na naszej duchowej drodze. Obyśmy we wszystkim, co czynimy, zawsze szukali świętości i miłości Boga. Niech pokój Chrystusowy króluje w naszych sercach dzisiaj i zawsze.
Amen.